Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś zaczniemy od rosnącej roli sztucznej inteligencji w procesach rekrutacyjnych, potem przejdziemy do nowej technologii Honora do wykrywania deepfake'ów, a na koniec powiem o imponującym wzroście liczby użytkowników ChatGPT. Bardzo ciekawy artykuł ukazał się na łamach portalu bankier.pl. Dotyczy on rosnącej roli sztucznej inteligencji w procesach rekrutacyjnych i tego, jak wpływa ona na selekcję kandydatów. Coraz więcej firm wykorzystuje AI do rekrutacji, ale ostateczna decyzja o zatrudnieniu wciąż należy do ludzi. AI pomaga w preselekcji kandydatów, automatycznie odrzucając aplikacje niespełniające wymagań, np. poprzez systemy ATS i tak zwane killer questions. Nie oznacza to jednak, że rekruterzy polegają wyłącznie na algorytmach. Analizują oni CV, oceniają kompetencje i dopasowanie do firmy. Wśród głównych powodów odrzucenia aplikacji znajdują się zbyt duże lub małe doświadczenie, brak kluczowych umiejętności oraz wygórowane oczekiwania finansowe. Automatyzacja usprawniła proces rekrutacji, umożliwiając rekrutacje zdalne i testy kompetencyjne, ale nie zastąpiła jeszcze w pełni ludzkiego nadzoru nad procesem. Kandydaci również coraz częściej korzystają z AI do pisania CV, jednak przesadne poleganie na technologii może być ryzykowne, jeśli nie odzwierciedla rzeczywistych umiejętności. Honor wprowadza globalnie funkcję AI Deepfake Detection, która pozwoli wykrywać zmanipulowane treści audio i wideo w czasie rzeczywistym. Technologia ta wykorzystuje algorytmy analizujące drobne nieścisłości, takie jak anomalie w wyglądzie twarzy, nieregularności między klatkami czy błędy na poziomie pikseli. Deepfake to rosnący problem, wykorzystywany zarówno w celach rozrywkowych, jak i do manipulowania opinią publiczną czy oszustw. Według raportu Entrust Cybersecurity Institute w zeszłym roku ataki tego typu miały miejsce średnio co 5 minut, co zwiększa zapotrzebowanie na narzędzia do ich wykrywania. Honor już wcześniej prezentował swoją technologię na targach IFA, a teraz rozwija ją dalej, zapowiadając jej implementację na szeroką skalę. Funkcja ta ma nie tylko chronić użytkowników przed dezinformacją, ale również zwiększyć świadomość na temat zagrożeń związanych z generatywną sztuczną inteligencją.
ChatGPT osiągnął kolejny kamień milowy. Według OpenAI ma już ponad 400 milionów aktywnych użytkowników tygodniowo, co oznacza 33% wzrost od grudnia ubiegłego roku. Mimo rosnącej konkurencji, w tym chińskiego DeepSeeka, narzędzie pozostaje liderem wśród konsumenckich modeli językowych AI. Popularność ChatGPT rośnie głównie dzięki efektowi polecania. Ludzie widzą jego użyteczność i zachęcają znajomych do korzystania. OpenAI ma także 2 miliony płatnych subskrypcji korporacyjnych, co oznacza podwojenie wyniku w porównaniu do września 2024 roku. Równocześnie gwałtownie wzrosło wykorzystanie modeli OpenAI poprzez API, a wśród klientów znajdują się globalne firmy takie jak Uber, Morgan Stanley i T-Mobile. Dyrektor operacyjny firmy Brad Lightcap podkreśla, że sztuczna inteligencja staje się kluczowa dla biznesu, porównując jej znaczenie do rewolucji chmurowej. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.